Większość ludzi, których znam, nie lubi czytać książek. Ściślej, woli nie mieć z nimi nic wspólnego i traktuje niemal jak zło. Nie bardzo się im też podoba, że ja dużo czytam, ale mnie to gówno obchodzi. Parę lat temu była na świecie cudzysłów burza po cudzysłowiu, kiedy Dan Brown wydał kod Leonarda da Vinci. Sugerował, że Jezus miał związek z Marią Magdaleną, ona urodziła mu dziecko, a jego potomkowie żyją do dziś. Tyleż absurdalne, co głupie. Po przeczytaniu cudzysłów kodu po cudzysłowiu i obejrzeniu filmu na jego podstawie, postanowiłem sięgnąć po jego prequel, czyli Anioły i Demony. Z powieściami Browna jest tak, że dla niewyszkolonego czytelnika mogą się wydać najprawdziwszą prawdą, co jest bardzo groźne. Sam autor przed premierą każdej ze swych powieści twierdził, że to wszystko prawda, a po jakimś czasie to odwoływał. Niby zabieg marketingowy, mający za zadanie zwiększyć sprzedaż książki, ale utrwala też w czytelnikach złe poglądy. W Aniołach i Demonach pojawia się spisek, który ma zniszczyć Kościół katolicki. Organizacja o nazwie Illuminati nawias istniała naprawdę po nawiasie kradnie ze szwajcarskiego laboratorium CERN tajemniczą substancję o nazwie antymateria. Zamierzają wysadzić Watykan, pozbawiając świt chrześcijański przywódcy i całego majątku. Antymateria też rzeczywiście istnieje, ale nie w naszej galaktyce. Ludzie umieją ją wyprodukować, ale stworzenie ilości zdolnej do wysadzenia Watykanu zajęłoby 13 miliardów lat. Więc już tu jest błąd. Następnie Illuminaci istnieli, ale już dawno przestali. Zresztą była to organizacja naukowców i myślicieli, a nie terrorystów, którzy nie liczyli się z ludzkim życiem. Autor pod koniec książki bardzo zaskakuje, ale nie powiem jak. Jednocześnie Anioły i Demony są bardzo wciągające, praktycznie nie można oderwać się od czytania, bo cały czas coś się dzieje. Dobry thriller, o co świetne są opisy wszystkich miejsc, bo są zgodne z rzeczywistością. Brown pojeździł trochę po świecie, powypytywał się i napatrzył, no, ale miał pod sobą całą armię wydawców, tłumaczy, pomocników itp., ludzi, którzy mu pomogli przy zdobywaniu wiadomości. O fabule nic nie będę mówił, bo nie chcę komuś zepsuć zabawy, gdyby zechciał skorzystać ze źródła i poczytać. Jeśli pominąć całą tę pseudomyślnik mistyczną papkę, którą są Illuminaci, to powieść jest świetna, trzyma w napięciu, czyta się ją dobrze i można by rzec, z zapartym tchem. Najlepsze jest to, że można sobie pojechać do miejsc opisywanych przez Browna. Wszystkie kościoły, drogi, czy zabytki rzeczywiście istnieją i to jest naprawdę fajne. Nie masz poczucia, że znajdujesz się w nierealistycznym świecie fantasy, tylko w rzeczywistości. Anioły nie wypadają tak ostro w świetle światopoglądowym jak kot, więc nie są zbyt groźne dla czytelnika. Może sobie je przeczytać każdy, jeśli tylko zrozumie tekst słów.